O zabranie głosu dyrektora Biblioteki Narodowej, pana Tomasza Makowskiego. Bardzo proszę, panie dyrektorze.
Dziękuję bardzo, panie ministrze, panie prezesie, szanowni państwo. Jak szczęśliwy był to epizod w historii, świadczy podliczenie strat wojennych Biblioteki Narodowej. Rzeczywiście te kufry, które przyjechały ze skarbca Biblioteki Narodowej do skarbca B G K, to były najcenniejsze obiekty ze skarbca Rzeczypospolitej. Obiekty, bez których trudno sobie wyobrazić historię czy kulturę Rzeczypospolitej od czasów średniowiecza aż do dzisiaj. Jeżeli zdamy sobie sprawę, że Biblioteka Narodowa przed wojną miała pięćdziesiąt dwa tysiące rękopisów, i zdamy sobie sprawę, że poza tymi, które zostały uratowane przez B G K, ocalało tylko dwa tysiące, to wtedy ten gest wykonany w sierpniu i we wrześniu trzydziestego dziewiątego roku przez bank, ratujący najcenniejsze obiekty, niestety nie tak wiele, jakbyśmy chcieli, urasta do rangi historycznego wydarzenia. Rzeczywiście jest tak, że Biblioteka Narodowa, najcenniejsza, najwspanialsza biblioteka polska przed drugą wojną światową, dzisiaj szczęśliwie również straciła i rękopisy, niemal całą kolekcję starych druków, siedemdziesiąt pięć tysięcy, dwa tysiące samych inkunabułów, czyli sprzed tysiąc pięćsetnego roku. Jeżeli zdamy sobie sprawę, że samych nut straciła dwadzieścia osiem tysięcy, a kartografii, atlasów, map dwanaście tysięcy. Nie w wyniku działań wojennych, tylko w wyniku umyślnego podpalenia. To wtedy wywóz skarbca przez Rumunię, Francję do Kanady był zdarzeniem rzeczywiście opatrznościowym. I za to stale bankowi dziękujemy. Ta wystawa jest również ze strony Biblioteki Narodowej podziękowaniem za to, co w trzydziestym dziewiątym roku się wydarzyło. Żałujemy straconych obiektów, cieszymy się tym, tymi, które ocalały. Pan prezes już wspomniał o kilku z nich. Może o randze tych rękopisów, które ocalały, świadczy chociażby rocznik świętokrzyski dawny, który jako pierwszy jest prezentowany. Wprawdzie jest napisany po łacinie, ale myślę, że państwo, jeżeli się pochylą, zobaczą dwa wpisy, które warto odczytać i nie będą one trudne do zrozumienia. Pierwszy wpis pod datą dziewięćset sześćdziesiąt pięć to zapis Dubrawka venit ad Miscondum, czyli Dąbrówka przybyła do Mieszka. Wiersz niżej, pod rokiem dziewięćset sześćdziesiątym szóstym, zapis Mysko dux baptizatur, czyli Mieszko książę został ochrzczony. I od tego zdania zaczyna się polska historia, polska państwowość i ten rękopis dzięki B G K został uratowany. Mówimy tutaj o Psałterzu Floriańskim, czyli najstarszym całym dokumencie w języku polskim.
Zresztą został on przygotowany, ten piękny rękopis został przygotowany dla świętej królowej Jadwigi, odnowicielki Uniwersytetu Jagiellońskiego, i także mogą Państwo to obejrzeć. Czy chociażby ten najstarszy zapis prozy polskiej, czyli Kazania Świętokrzyskie. Jeszcze raz dziękuję. Dziękuję za pomysł tej wystawy, za to, że możemy ten szczęśliwy, chwalebny fakt z historii polskiej, nie tylko kultury, ale także polskiej bankowości, przywołać teraz w rocznicę powstania banku. Bardzo za to dziękuję. Czujemy się związani nieodmiennie z bankiem i wdzięcznością, i historią. Zresztą warto wspomnieć, że nasze obie instytucje zostały powołane po odzyskaniu niepodległości przez prezydenta Rzeczypospolitej. Bardzo Państwu dziękuję. Zachęcam do obejrzenia tej niezwykłej historii. Dziękuję bardzo.